Chcesz kupić złoto online po raz pierwszy? Nie komplikuj. Oto pięć prostych kroków. Krok pierwszy. Sprawdź dostawcę. Certyfikaty, opinie, legalność. Bezpieczeństwo najpierw. Krok drugi. Wybierz model zakupu. Natychmiastowy? Płacisz i masz. Stopniowy? Odkładasz dowolne kwoty na wybraną sztabkę. Otrzymasz ją po uzbieraniu pełnej. Krok trzeci. Wybierz wagę. pięć gram, dziesięć gram, uncja. Zacznij od tego, na co dziś cię stać. Stopniowo możesz nawet od stu złotych miesięcznie. Krok czwarty. Załóż konto i złóż zamówienie. Prosto, online, bez stresu. I krok piąty. Zadbaj o przechowywanie. Sejf w domu, skrytka bankowa. Spokój to też wartość. Zakup złota to nie magia, to proces. Kliknij, napisz wiadomość, zacznij dziś. Pierwszy krok nie musi być duży. Ważne, żeby go wykonać.